To jest najważniejsza rzecz, którą Wam chciałem pokazać przy okazji tego wyjazdu, czyli patent, w jaki sposób jesteś w stanie pojechać każdym wypożyczonym samochodem, każdym automatycznym samochodem. To jest taki bardzo prosty patent, który zrobił dla mnie przyjaciel w Niemczech. Pozdrowienia dla Ralfika. Kawałek aluminium, kawałek karbonu, można to złożyć, mieści się do plecaka, bagaż podręczny zabrać ze sobą. Na lotnisku możemy iść, wynająć samochód, dajemy prawo jazdy, płacimy co potrzeba, odbieramy samochód, jesteśmy w stanie to podłączyć. Zobaczcie, jaka to jest prosta konstrukcja. Gaz, hamulec, tak? Połączone ze sobą, żeby nam się to nie rozleciało. Jedyne, co musimy zrobić, mamy tutaj stalową linkę, którą zaciągamy wkładamy na pedał gazu czy hamulca, zaciągamy. Już mamy jeden pedał zrobiony, zaraz za chwilę to zobaczycie, jak to wygląda w praktyce, jak to wygląda na żywo i że można odpalić samochód. Dobra, robimy. Zapraszam. <laughs> Chodźcie. Ok, no to mamy dwa patyki. Regulujemy, żeby jeden był dłuższy i to będzie nasz pedał gazu. Dlaczego, to zaraz wyjaśnię, na czym polega ta różnica, no ale wiadomo, że musimy rozróżniać, żeby nam się nigdy nie pomyliło gaz z hamulcem. Wyciągamy kawałek stalowej linki, zahaczamy o pedał gazu, naciągamy, dokręcamy, mamy gaz zrobiony. Powtarzamy dokładnie to samo. Powtarzamy tą samą operację z hamulcem. Zakładamy linkę, dociągamy. Staramy się to zrobić porządnie, a nawet nie staramy, tylko musimy to zrobić porządnie. Jest druga założona. Ważne jest sobie wyregulować tu tą długość w ten sposób przede wszystkim, żeby Wam było wygodnie, a po drugie, żeby nie przeszkadzało również przy kierowaniu, czyli kierownicy. I teraz tak, cały czas mam pod dłonią hamulec, dzięki czemu w każdej chwili jestem w stanie zahamować, czyli działa tak jak każde inne oprzyrządowanie dla osoby z niepełnosprawnościami. I kciukiem dodaję gazu, czyli podczas prowadzenia mamy hamulec, gaz i w razie potrzeby, czyli nigdy nie ma takiego problemu, że w sytuacji awaryjnej, że mi się to pomyli, ponieważ trzymam to między palcami. Zawsze mam bezpieczny hamulec, kciuk na gazie.